Cześć, z tej strony Piotr Poznański z Myślenia Wizualnego w Praktyce. W poprzednim wideo pokazywałem Ci, jak zrobić palczaste ludziki. Tym razem pokażę Ci, jak zrobić palczaste zwierzaki. Znów w czterech prostych krokach. Pierwszy krok to, tak jak wcześniej, narysowanie ogólnych kształtów tych naszych palczastych zwierzaków. Czyli na przykład gruby palec, jakiś mały palec, długi, cienki palec, coś takiego trójkątnego powiedzmy, coś małego znowu i coś jeszcze by tu wam narysować. Znowu coś grubego. Pierwsze to będzie duże, to znowu kojarzymy sobie. A teraz trzeci, oczywiście też drugi krok to jest nadanie cech charakterystycznych według skojarzeń. Czyli załóżmy tutaj jest to grube, więc kojarzymy z jakimś dużym, grubym zwierzęciem. U mnie to będzie krowa. Rysujemy jej mordę, oczywiście nos, znaczy dziurki od nosa. Zamalowujemy. Dodajemy do tego standardowo oczywiście język i żującą po drugiej stronie mordę, oczka, uszy, rogi małe. Jak będziesz chciał narysować byka, to narysujesz większe. No i teraz jeszcze oczywiście standardowo krowie plamy dodajemy. Czyli na przykład jakąś tam plamę. Ok. Drugie to będzie świnia. Jest mała, więc może być nos, oczka, uszy oklapnięte.
Usta. Tu możemy, świnie możemy zakończyć tutaj. Narysować nogi, racice, oczka. Ok. Jeszcze włoski możemy jej dodać. Dobra. To jest długie i wysokie i chude. To będzie koń. Koń ma tutaj zęby oczywiście, musi mieć, szczerzyć. Nozdrza, oczy. Koń strzyży uszami, więc uszy też oczywiście. Do tego fryzura, znaczy fryzura, grzywa. Końska grzywa musi być. Dobra. To będzie królik. Tutaj sobie go zakończymy. Królik musi mieć uszy. Nosek. Oczka. Ok. Tutaj będzie... Tu będzie małpa. Małpa. Załóżmy. Też szczerząca się małpa. Jak ktoś czytał Tytusa Romka i Atomka kiedyś, to będzie wiedział, o co chodzi. Uszy. O, tutaj musimy trochę zajść. Jakąś fryzurę tej małpie. Nos i oczka. A dobra, zrobimy kokardkę. Tytus miał w pewnym momencie kokardę.
I ostatnie. A to będzie jakiś wilk. Nie, to będzie lew. Zrobimy lwa. Na wilka trochę za szeroki. Jakieś oczy standardowe. A, tu ma takie kropki jeszcze z tego co pamiętam. Uszy wystające z zagrzywy, dlatego jest odległość tutaj. Dokończymy jeszcze oczy i grzywa jakaś tam. No i teraz drugi krok, trzeci krok, dodajemy kolory. No i na przykład świnie. Uszy czarne jakoś mi się kojarzą. Pomarańczowy nos. Voila, świnia gotowa. Dobra, to teraz krowa jest w sumie. Krowie nos pomalujemy i język. I właściwie starczy. Koń, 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 koń. Powinien być różnego koloru. Może być nasz będzie brązowy, bo nie mam jasnego brązowego, nie mam niestety. To znaczy nie mam przy sobie. Voila, koń gotowy. Królik. O, to się przyda fajnie szary. To zrobimy mu takie kółeczka.
Małpa oczywiście brązowa. Lew powinien być jakiś taki brązowawo-żółty. Nie wiem, czy mam taki kolor, ale dobra. Nie, lew tutaj będzie żółty. To będzie żółty. To jakaś pomarańczowa grzywa. Oczywiście jakbym miał pędzelek, to byłoby trochę łatwiej. Ale też jest dobrze. I ostatni krok, dodajemy cień. Przy króliku gorzej to widać, ale nieistotne. No i voilà, gotowe. Będę miał dla Was małą zabawę przy okazji tego rysunku, ale to zobaczycie na fanpage'u na Facebooku. To było na tyle. Jak macie jakieś pytania, sugestie, to oczywiście piszcie, postaram się odpowiedzieć.